Witajcie, moi drodzy, czy słyszeliście może o Ministerstwie do Spraw Równości? No to teraz posłuchajcie, bo dostałem odpowiedź na moje pismo do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i uwaga, takie ministerstwo w ogóle nie istnieje. Tak naprawdę to tylko ministra Katarzyna Kotula i jej 13-osobowy departament w Kancelarii Premiera. Ale choć nie ma osobnej struktury, to generuje dość spore koszty, bo aż średnio 159 tysięcy złotych miesięcznie tylko w samym roku 2024. A na co idą te pieniądze? Na wynagrodzenia, spotkania, delegacje i tym podobne. A to wszystko za nasze pieniądze. No dobrze, ale czym zasłynęła pani ministra Kotula i jej zespół, spytacie? Z odpowiedzi z KPRM-u wiemy o kilku rzeczach. Po pierwsze, wycofali wniosek o zbadanie zgodności przepisów konwencji stambulskiej do Trybunału Konstytucyjnego, który składał Mateusz Morawiecki. Po drugie, pracują nad projektami ustaw o związkach partnerskich. W konsultacji było prawie 6 tysięcy opinii, a efektów wciąż nie widać. Po trzecie, planują cyfryzację tak zwanych niebieskich kart z Ministerstwem Cyfryzacji. Chyba się składa, że mam dla nich hasło promocyjne tej inicjatywy. Zgłoś starego przez mObywatela. Są również dyrektywy Unii Europejskiej o równości, które negocjowali i co? Ponad 100 spotkań w tym roku, w tym również z organizacjami LGBT. Wszystko wspaniale, tylko co realnie z tego wynika? Teraz czas to sprawdzić. Sprawozdanie pani minister miała złożyć na dzień 31 marca 2025 roku. Ciekaw jestem, czym ministra Kotula jeszcze nas zaskoczy i czym się jeszcze pochwali. Mam nadzieję, że nie kolejnym magistrem. Podsumowując, ministerstwo, którego nie ma, kosztuje nas realnie blisko 2 miliony złotych. Zasług nie ma zbyt wiele. Wobec tego, czy jest nam potrzebne? Co wy o tym wszystkim myślicie? Koniecznie zostawcie komentarz.